Hej, witam Was w haulu kosmetycznym. Haul kosmetyczny będzie naprawdę niewielki, ponieważ e, zawiera takie rzeczy, które mi się pokończyły, które potrzebowały. Niektóre z nich znacie, niektóre będą dla Was e, nowością, ale nowością u mnie, <laughs> czyli u mnie pojawiły się pierwszy raz, ale też na pewno je znacie. E, Druga kwestia jest taka, że nie będzie tutaj pielęgnacji, czyli na przykład typu maseczki, serum do twarzy, kremy pod oczy i tak dalej, ponieważ dopiero jestem co po zrobieniu zamówienia przez internet. W końcu musiałam się przemóc i zrobić zamówienie przez internet, ponieważ przez jedną koleżankę YouTube'ową zostały mi polecone kosmetyki, też musiałam ją zapytać o zdanie, także całą historię opowiem Wam dopiero jak już te kosmetyki do mnie dojdą, tylko myślę, że będzie coś takiego, że ja najpierw je wezmę, <laughs> przetestuję przez na przykład tydzień, dwa, żeby już jakąś mini, mini recenzję zrobić, żeby coś o tych kosmetykach móc powiedzieć, ale mówię, nie było tutaj dostępnych u mnie stacjonarnie, także niestety musiałam e, złożyć zamówienie przez internet. Wiecie, jak ja tego nie lubię, bo ja muszę coś mieć już. No ale dobra, jestem cierpliwa, a że cierpliwi nawet kamień ugotują, to stwierdziłam, mm, dobra, poczekam na te kosmetyki, bo na pewno warto. E, I teraz tak, zaczynamy mm, od, e, od czego? No od tego na przykład zaczniemy. To jest taki fajny szampon, e, no Batiste, no, czyli chyba już Wam w większości znany, tylko on jest teraz dla brunetek, czyli ma tutaj, bo ja już sobie pozwoliłam go użyć, nie wiem, czy będziecie to widzieć, poświatę taką szaro, brunatno, popielato, brązową, ciężko mi to nazwać, bardziej brudzi ubrania niż tamten, na pewno bardziej zostaje na włosach. Tutaj przy nasadzie, przy rozpylaniu może zostawić taki brunatny nalot tutaj na czole, gdzieś na policzkach, na szyi, także na to trzeba uważać. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji w Rossmannie. I słuchajcie, kupiłam go dlatego, że po nieszczęsnym brązie, który mi nie do końca wyszedł, zostały mi jeszcze tutaj te właśnie takie poświata takich złocistych brązów i ja chcę ją zniwelować i dlatego stwierdziłam, że kupię sobie i będę go używać, żeby mieć taką delikatną, popielatą poświatę, czyli jak mój kolor włosów. Odkładam go, no bo nie będę rozgadywać się, cóż możemy mówić o szamponie e, Batiste. Następną rzeczą, którą Wam pokażę w kolejności, to będzie odżywka mm, Dove i to jest odżywka wbrew pozorom zazwyczaj taki kolor, jak widzimy, to od razu nam się kojarzy do włosów farbowanych. Nie wiem czemu, ale wszystkie firmy do włosów farbowanych e, używają <laughs> tak, tak jakby czerwonych, wiecie, tych, e, tych nalepek, tutaj nakrętek i tak dalej. E, ta jest do włosów zniszczonych, żeby je zregenerować, żeby podkreślić e, końcówki, blask włosa wydobyć i tak dalej. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie, użyte na razie przeze mnie dwa razy, mogę powiedzieć tyle. Rzadka konsystencja, ładnie rozprowadza się na włosach, te włosy dają się później rozczesać, są takie mięciutkie w dotyku, no ale mówię, dwa razy użyłam, zobaczymy co będzie dalej. Bardzo, bardzo przyjemnie pachnie, naprawdę.
Naprawdę po prostu owocowo, taki kwiatowy zapach, e, taki mogłabym mieć perfum. I to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I odkładam na bok, e, odkładam to za dużo powiedziane, rzucam na bok. E, następna rzecz. Oczywiście, jak to ja muszę powiedzieć, każdą rzecz kupowałam praktycznie w innym dniu, więc niektóre są nadgryzione zębem czasu Rock Angela. I na przykład tak ten żel pod prysznic z Lirene. Zobaczcie, już go tyle zużyłam, to jest, nie mogłam się doczekać i już po prostu stary odstawiłam w kąt, bo chciałam już tego spróbować. E, mogę Wam zatem o tym cokolwiek powiedzieć. Jeśli naniesiemy go na gąbkę, bo to jest w ogóle żel z olejkiem pod prysznic Argan and Marula. Nawilża, wygładza i tak dalej, czyli jak ja to mówię, bla bla bla. E, słuchajcie, jeśli to naniesiemy na gąbkę, nie czuć różnicy między takim mm, żelem pod prysznic, a jakimś innym, z olejkami lub bez olejków kremowym, czy nie, po prostu pieni się i tyle. Natomiast jeśli nakładamy bezpośrednio na rękę, czy na skórę tutaj, wiecie, i rozsmarowujemy, wówczas czuć, że to jest takie lekko tłuste i że to naprawdę zawiera olejki. Zapach kojarzy mi się, jakbym zrobiła sobie gorącą herbatę z cytryną, z miodem, z pomarańczami, z jakimiś goździkami, z jakimś jeszcze dodatkiem takiego, którego tu nie mogę wyczuć. Nie przygotowałam się, co to jest w ogóle marula, czy to jest owoc, czy to jest kwiat, czy to jest jakiś robaczek, którego tutaj dodali, także nie wiem, ale słuchajcie, to jest naprawdę, kojarzy mi się nie tylko kolorystycznie, ale w ogóle tym zapachem kojarzy mi się już z tym nastrojem takim jesienno-zimowym, żeby otulić nas takim ciepłym, lekko energetyzującym zapachem. No tak głaskam sobie, ale mam wrażenie, że ona tutaj też bardzo pasuje kolorystycznie, bo wiecie, że jestem takim wzrokowcem. Dzisiaj od razu muszę powiedzieć, mogę się lekko plątać, ponieważ od kilku dni nie mam bardzo <laughs> weny właściwie do niczego. Macie tak, że jak przychodzi taka pora, że pada deszcz i pada deszcz, jest smutno, szaro i czekacie na to słońce, to właśnie bardzo mm, robi się jakoś tak, nie wiem, no nie chcę Wam się gadać, tak jesteście marudni, ja jestem w takiej fazie marudzenia w stylu <laughs> śledzika, <laughs> bounty, a może czekoladkę, a <laughs> może coś innego i znowu śledzik i, i w ogóle takie tam <laughs> i od razu mówię, nie, nie jestem w ciąży, bo może ktoś, komuś by to przyszło do głowy. Po prostu taka, no, zaczynam takie, takie różne smaki, mnie ciekawią i tak dalej. E, mało tego, jestem taka właściwie taka, no, taka, nie wiem, trochę bez energii. Wiem, że wy widzicie to inaczej, ale ja inaczej. No ale stwierdziłam, że mam trochę te kosmetyki, żeby za bardzo ich nie zdenkować już i pokazać w haulu kosmetycznym puste opakowania, także zbiorę się w garść i po prostu nagram. I dla tych, którzy nie są w stanie, nie będą w stanie znieść mojego e, paplania bez sensu, to przygotowałam stronę e, wizualną, ponieważ wprowadziłam jesień. Tutaj chciałam się pochwalić, widzicie, e, to są e, sztuczne liście e, ze sklepu chińskiego. Ale bardzo ładny bukiecik i, i mi się wydaje, że naprawdę to wygląda bardzo fajnie, także tyle. Pewnikiem niedługo pogoda zrobi się jeszcze bardziej letnia, ale zobaczcie, może kogoś to nastroi, żeby już zacząć sobie dekorować dom jakby na jesień. Ale dobra, i znów coś w tematyce kolorystycznej, zobaczcie. <laughs> Chyba jestem dzisiaj żywą, chodzącą reklamą mm, Takich produktów. E, olejek łopianowy z czerwoną papryką, pobudzający wzrost włosów z Green Pharmacy. Wypatrzony u dziewczyny z kanału Kisses You, którą pozdrawiam. E, ona zachwalała to, mówiąc, że naprawdę jest e, fajne, że potem robią się takie, mm, wyrastają te tak zwane baby hair, czy coś takiego, czyli takie małe meszki włosowe, takie, takie pewnikiem jak u dzieci, taki, taki coś takiego delikatnego. No i tak stwierdziłam, u mnie tutaj już bardzo nic nie chce rosnąć, a już w tym wieku to już zaczyna mi więcej wypadać, więc może to coś działa. Na razie nie używałam. cztery złote za to dałam w moim chemiku w mieście i stwierdziłam, dam temu dwa trzy miesiące, bo na pewno taki okres czasu jest potrzebny, żeby w ogóle cokolwiek z takich rzeczy właśnie ziołowych zadziało się na skórze głowy, więc dopiero wtedy jakoś Wam tam może zrecenzuję. Zresztą będziecie widzieć, jak będę siedzieć z takim afro, jak kiedyś Zamachowski, nie wiem czy chyba nie każdy pamięta, Zbigniew Zamachowski występował w jakimś chyba kabarecie czy coś takiego, śpiewał Uczytelka tańca nauczy i miał tutaj taką perukę właśnie, taki jak Afrykańczyk, i jak zobaczycie mnie z tym czymś na głowie, to znaczy, że po prostu zadziałało. I dalej, jedźmy dalej. Jak już jesteśmy w temacie tych baby hair, ta da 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 da. Co to jest? To jest szampon do włosów Johnson and Johnson. Przepiękny to jest zapach, ale to nie o zapach chodzi. Słuchajcie, ja o tym szamponie opowiem w moich ulubieńcach, których <laughs> mam już, nagrywam, od, podejrzewam od tygodnia, tak jak sobie dobrze zliczę i też nie mogę zebrać, więc właśnie ten szampon będzie w ulubieńcach i powiem na jego temat coś więcej, więc go odkładam szybciutko. I teraz słuchajcie. Zapominam bez przerwy, gadam do Was, słuchajcie, a przecież tak naprawdę wiem, że skoro włączyliście na mój kanał, to mnie na pewno słuchacie. Ale dobra, trzy maseczki. Kto ich nie zna, przyznać się. Przyznać się bez bicia, ja nie będę karać. <laughs> Już głupawka mi trochę zaczęła grzać, kiedy wyobraziłam sobie, że mnie słuchacie. E, I tak, e, słynne maseczki na e, strefie YouTube'owej, słynne, bo to jest Bania Agafia. Tak mi się wydaje, że to się tak w ogóle powinno czytać, czyli e, rosyjskie kosmetyki, ponieważ tu piszę w takim języku. E, I teraz tak, ta jest e, tonizująca maska do twarzy, ma za zadanie ujędrniać, nawilżać, tonizować skórę. To jest ta. Następna to jest z mlekiem e, łosia, czy z łosia, e, zaraz Wam powiem, mleko łosia i ekstraktem ziół syberyjskich, czyli ta, a ta ma za zadanie odświeżać, działać, e, tonizować skórę, oczyszczać i tak dalej. I powiem Wam, każdą z nich już użyłam. Niektóre dwukrotnie, nie widać tego, ponieważ tu jest sto mililitrów za cztery sześćdziesiąt dziewięć, czyli taką cenę, jaką dałam, tutaj nawet macie. Jest sto mililitrów w każdej, więc jest o wiele większa pojemność niż tych maseczek typu lirene, Tołpy czy na przykład Sorai, a powiem Wam, naprawdę jestem zaskoczona. W ogóle jestem zaskoczona czym? Że jeśli mamy maseczkę, którą trzeba nanieść na wilgotną skórę i ona jest jakby kremowa, po czym mamy ją zmyć, to myślę, co ona daje, co ona działa w ogóle, co ona wniknęła w skórę, co ona zrobiła. Ale robi y, podobnie jak na przykład, y, nie wiem, y, algi morskie sproszkowane, czyli mieszamy, nakładamy, zmywamy, a skóra jest ujędrniona i gładka i nawilżona, więc to działa podobnie. Naprawdę, kiedy użyłam tą z dodatkiem właśnie mięty, czyli taką tonizującą skórę, miałam wrażenie, że po jej zdjęciu na początku przez dziesięć minut było takie lekkie, wiecie, chłodzenie, potem jak ją zmyłam, miałam wrażenie, że skóra jest odświeżona, e, miła i pory są ładnie oczyszczone, po prostu jakby mi zbielała, także fajny, fajne coś położyć sobie na przykład jak wychodzimy na imprezę i chcemy mieć właśnie skórę jaśniejszą, bez tych przebarwień, także to zauważyłam. Ta z tego łosia tak, no średnio tak działała, jeśli chodzi o nawilżenie skóry, natomiast ta jest bardzo przyjemna, która ma za zadanie ujędrnić. Też jest taki przyjemny e, efekt jakby chłodzenia, ale nie aż tak jak w tej. E, I taka skóra jest naprawdę tak jakby napięta, wygładzona. No, no jest to widoczne, musicie sobie spróbować. Z tego co wiem, ma bardzo dobre opinie, jedna już dziewczyna na YouTubie sobie je kupiła, e, więc myślę, że e, dajcie znać, czy się u Was sprawdziły. A właściwie to ogólnie dajcie znać, co u Was słychać, bo ja tutaj tak gadam, gadam, a Wy nic, cisza. Dobra, i teraz przechodzimy już do takich kosmetyków, tak zwanych zwyklaczków. Loreal podkład Infallible. Dlaczego się na niego zdecydowałam? Ponieważ po pierwsze mam tylko jeden podkład, którego używam, i po drugie e, był w cenie dwudziestu dziewięciu złotych też u mnie w takiej właśnie drogerii chemicznej, więc stwierdziłam, jeśli jest w Rossmannie czy w Naturze za kwotę około pięćdziesięciu dziewięciu do sześćdziesięciu pięciu złotych, żal, żal naprawdę nie wziąć. Wielkie ukłony i podziękowania dla pani, jeśli mnie kiedykolwiek zobaczy na YouTubie, że ten kolor najjaśniejszy po tygodniu, kiedy już prosiłam, prosiłam, czy on już jest, czy go nie ma, dopytywania się, pani ten kolor najjaśniejszy, czyli sto dwadzieścia pięć, go po prostu odłożyła. Używany przeze mnie dopiero raz, no bo oczywiście musiałam się nim wypaćtać e, i powiem Wam, że jest bardzo przyjemna konsystencja, taka rzadsza, ale bardziej kremowa, niepłynna. Kolor, wbrew pozorom, bo tutaj piszę e, Natural Rose, ale tak naprawdę to ta sto dwudziestka piątka jest bardziej beżowo z akcentami żółtymi, co mi się bardzo podoba, bo e, no wiadomo, nie chcę z siebie zrobić e, narzeczonej, prawda, Kermita, czy byłej narzeczonej, bo e, z tego, co słyszałam pół roku temu, to świnka chyba Piggy i Kermit się rozstali i on już ma chyba inną. Możecie sobie to sprawdzić. E, I teraz tak, Tu pisze, że ma nawilżać skórę, utrzymywać się do dwudziestu czterech godzin, dwadzieścia cztery godziny nie, ale osiem godzin to jest ok. I następna, słuchajcie, sprawa, że ma nawilżać tą skórę. Nie pamiętam, czy o tym mówiłam, bo już się rozgadałam. Myślę, że powinnam być zadowolona. Ładny kolor, ładne rozprowadzanie na mojej skórze daje ładny efekt, nie podkreśla żadnych suchych skórek, bo ja już nie mam jak suchych skórek. Ha! No, to się tym pochwaliłam. No ale dobra, bo już głupoty gadam. Przechodzę dalej. Odżywka do paznokci z Vanity za sześć czterdzieści dziewięć, regenerująca z wapniem, taki y, fajny kolorek. E, I potem sobie też kupiłam Rimmel London e, z serii Rita Ora dla Rimmela, czyli właśnie taki lakier, lakier do paznokci, który mam też właśnie na pazurkach. To jest taki nudziak beżowo-różowo-szary, tak może wyglądać na pazurkach jak beżowo-różowo-szary, ale słuchajcie, powiem Wam tak, naprawdę yy, bardzo mi się w ogóle podoba ten kolor i połączenie tego czegoś, ponieważ odżywkę nakładam najpierw raz, a za jakieś dwie minuty drugi raz, daje już takie ładne wygładzenie płytki paznokciowej, rozjaśnienie, po czym wystarczy jedna warstwa tego i naprawdę zobaczcie, jaki jest przepiękny, bardzo delikatny efekt. Myślę, że ładnie wygląda do opalonych dłoni, natomiast do bardziej takich bladych mógłby stwarzać, sprawiać wrażenie e, rąk e, trupiaczka. I słuchajcie, jak ten kolor się nazywa. Rain, rain, go away. Go away to się znaczy odejdź, odejdź stąd natychmiast. E, tak. E, natomiast o ile ładniej brzmi, jeśli powiemy, to nie jest lakier do paznokci czterysta dziewięćdziesiąt osiem, to jest lakier do paznokci Rain, Rain, Go Away. Aha, ale to ładnie brzmi, nie? Mi się to bardzo podoba. No nie wiem, taka schizola po prostu na punkcie tych. Więc mówię, to dziesięć złotych, to sześć czterdzieści dziewięć, bardzo fajne. Jestem bardzo zadowolona w ogóle z tej odżywki, że ładnie tak wygładza tą płytkę paznokcia i wiecie, to jak czasami macie, że lakier do paznokci jest taki jakby mm, nie do końca pigmentacyjny, nie wiem jak to nazwać, to wtedy na taką jasną płytkę jak pójdziemy, kładziemy, już uzyskujemy taki bardzo ładny kolorek. I już przedostatnią rzecz, którą pokażę, dobra, pokażę tak. W końcu, w końcu sobie Rock Angel zafundował słynną pomadkę matową w płynie z serii Golden Rose Liquid Matte Lipstick, tak się pięknie nazywa i to jest zero pięć. Tu już nie ma takiej ładnej nazwy jak przy tym lakierze i wygląda ona tak. Czyli dla mnie to jest jakaś taka śliwkowo-bordowy, wrzosowy kolor, ale bardziej w kierunku lub tonacji ciepłej. Mam go dziś delikatnie na ustach, ale jeszcze wzbogaconych o błyszczyk, więc dwa kolory się wymieszały, yy, ponieważ chciałam troszkę delikatniejsze. Widzę, że pigmentacja jest mocna, także myślę, że będzie bardzo dobry na jesień. Nie wiem, jak będzie z wysuszaniem ust, bo ja mam z tym problem.
No ale coś za coś, jakieś poświęcenie musi być i siedemnaście czterdzieści dziewięć. Rozglądam się, czy jeszcze coś kupiłam. Taki mały psi pierdeniek, jeździłam za tym właśnie całe miasto swoje objechałam. Chapstick o smaku truskawkowym, nic wielkiego. Od pierwszych odcinków po prostu to jest mój ulubieniec. Miałam inny, miałam tego chińskiego zwiada w postaci, wiecie, jak widzieliście na Get Ready With Me, czyli to niebieskie takie stworzonko kupione w Biedronce chyba za pięć złotych, ale tak nie bardzo mi nawilża usta, więc pogodziłam się znów z chapstickiem, zdradziłam go tylko raz i teraz już jest mój, no ale mówię, to tylko tak na zakończenie za dziesięć złotych, takie maleństwo, no ale dobra. I co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że spędziliście miło ze mną czas, że te moje marudki nie wykończyły Was za bardzo, że e, czy przed południe, czy wieczór, czy popołudnie z Rock Angelem, przy kawce, przy grzanym winku, piwku, jak zwał, tak zwał <laughs> i że jakoś tam się dogadaliśmy mentalnie. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć!